Witam Was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z stacji Mysłowice. Jadę pociągiem Intercity siedem trzy zero zero Ślązak do Mysłowic. No, e, tutaj e, no, mamy tutaj tory postojowe e, na pociągu w Katowicach. I czy jakaś lokomotywa stoi, to zaraz zobaczymy. Możecie zostawić subskrypcję, lajka. E, i widzowie, no. Jedziemy do Mysłowic. Dzisiaj jest mega zimno, ale jedziemy dzisiaj wolną sobotę, więc czemu by nie, nie, nie skorzystać? A na lokomotywowni nie ma żadnej lokomotywy, oj, ale jest taki wykolejony wagon, no nie, jednak jest. dziesięć czterdzieści jest. Widzimy się w Mysłowicach. I odjeżdża pociąg Intercity Artus z E P zero dziewięć zero zero jeden. Zdążyłem, szybko wybiegłem z pociągu, żeby nagrać odjazd Artusa. Intercity Artus do Gdyni. I również koło mnie odjeżdża Intercity Ślązak, którym jechałem. O, hamowanie. Nie wiem, co się stało. <laughs> Ta stacja jest taka podobna do Przemyśla, mi się wydaje. Podobna dla mnie to jest ta stacja. Tam już jest zbudowany peron. No i co, widzowie? Czekamy na składy. Następny skład to Intercity Wybicki. Widzę, przed chwilą źle powiedziałem, Wybicki tutaj nie jeździ, więc czekamy na jaki... Widzę, Wybicki tutaj jednak nie jeździ. On jeździ przez Jaworzno, yy, więc nie zobaczymy Wybickiego chyba tutaj. Ale wiem, że wjeżdża pociąg S trzy Gibki Cuk. Yy, ja już wiem, że chyba Piastem nie będziemy wracać. Zobaczymy jeszcze, widzowie. Yy, bo ja patrzyłem cały czas na rozkład w Jaworznie wtedy, yy, kiedy tak planowałem, a nie w Mysłowicach. Ale dobra, widzowie, jestem tutaj. Też czekam na towary, bo liczę na to. No i zależy, jaki ruch będzie, to będziemy, widzowie, podejmować decyzję. O, przelot pociągu Intercity Siemiradzki też będzie. Przeloty powinny być, ale to dopiero potem. Wjeżdża S trzy Gibki Cuk. I odjeżdża Elf.
A widzowie, następny wyjazd lub y, jeszcze jeden zrobię sobie w środę na przykład, widzowie. dwudziestego piątego jadę na dni y, kolejarza do Poznania, y, więc no rano to jest, więc będą poranne pociągi w Poznaniu oraz y, ta wystawa taboru, widzowie. Y, więc y, no, będą dwa odcinki z Poznania. Hehe. I mamy przelot pociągu T L K Wetlina do Kłodzka. I mamy przelot pociągu T L K Wetlina do Kłodzka. Chyba że do Kamieńca, już nie pamiętam, czy już tam jeżdżą te pociągi do Kłodzka. Yy, no, ale T L K Wetlina z, z Zagórzu, Zagórza <laughs> jedzie. Ma przelot przez Mysłowice. S K P L. S N osiemdziesiąt siedem zero zero jeden. Mucha! Widzę, mała zmiana planów. Mówię mało, o, mamy przelot również podany tutaj, yy, więc zaraz coś przeleci, widzowie. Ale o godzinie jedenastej dwa jedziemy do Szopienic Południowych, Katowice, Szopienice Południowe i po prostu będę tam nagrywał też przeloty yy, również pociągów Intercity Silesia na przykład i, i coś, no i, i T P, yy, widzowie, więc, yy, a wrócę tak samo, jakbym miał Piastem wracać. O Boże. Widzowie, mała zmiana, myślę, że wyjdzie na lepsze. O jedenastej dwa jadę z Mysłowic do Katowic, z Szopienic Południowych i będę tam też nagrywał przeloty pociągów Intercity i to nawet yy, właśnie Silesii na przykład, bo tu będzie mało tego, więc widzowie, yy, to nie będzie koniec filmu, a tak naprawdę skończę film, jakbym miał tutaj. Tylko nie będę wracał Piastem, tylko S jeden, która będzie trzy minuty później w Zabrzu, więc widzowie, myślę, że to jest dobre rozwiązanie, yy, żebyście zobaczyli też film z dwóch miejsc, a tu niestety kapie dach. No, no, to nie najlepsze. <laughs> Więc widzowie, będziecie mieli film z dwóch miejsc, a teraz mamy przelot byczka z węglarkami E T dwadzieścia dwa dziewięć trzy zero. Z węglarkami. Albo widzowie nie, zrobię o dwa osobne odcinki dzisiaj. Zróbmy tak, widzowie, że z Mysłowic będzie osobny Odcinek a z Katowic Shopping z południowych linii jest osobny, widzowie. E, to nie było raczej bez sensu, więc widzowie <laughs> będziecie mieli e, dwa filmiki e, no. Ostatnio trochę więcej. Wolę zrobić chyba dwa, widzowie, niż jeden z tych miejsc. No i mamy przelot Buczka. Ta mała zmiana jednak zrobi się dużą zmianę, bo mamy dwa osobne odcinki. <laughs> Powiem tak, zima daje o sobie znaki. Mam trzynaście procent, ładuję powerbankiem. W ogóle mi nie ładuje się telefon. O, i mamy podany przelot, widzowie. O.
Uwaga, po torze trzecim przy peronie drugim przejedzie pociąg bez zatrzymania. Po torze trzecim przy peronie drugim przejedzie pociąg bez zatrzymania.
No więc widzę, mamy przelot.
Prosimy oglądać ostrożnie.
I mamy przelot pociągu Intercity Wawel, który jedzie z Przemyśla Głównego do Berlina Hauptbahnhof. No nie, to jest Berlin Bunker, coś w tym stylu. Chyba będziecie mieli teraz napisane pewnie, e, dokąd jedzie, bo sam nie pamiętam niestety. E, czy do jakiego Berlina jedzie, bo są par jest parę stacji w Berlinie. A propos Niemiec, za niedługo będę w Dreźnie w grudniu, więc pewnie tam odcinki będą. A ja mam tak czerwone ręce z zimna, <laughs> nie wziąłem rękawiczek, bo myślałem, że aż tak zimno nie będzie. Aż mi ciężko cykać foty, kiedy będzie. No i jedzie husar z Wawelem. Powolny przelot przez Mysłowice. Intercity Wawel, dzisiaj zwykły husarz, nie Ulmowie. Intercity Wawel.
Widzę, za dwadzieścia minut mam pociąg na Szopienicę. <laughs> Tylko nie wiem, czy tam wytrzymam, ile ja tam y, mam do pociągu. No, jest mega mi ciężko <laughs> wytrzymać z palcami szczególnie, y, bo <laughs> jest zimno, ale mamy byka, widzowie, tutaj. E, mamy byczka. Dziękuję za R P jeden. Jeśli to było dla mnie. E T dwadzieścia dwa czterysta osiem. C T L Logistyka. Więc widzę, za to, że tak marznę dla was, możecie serio zostawić subskrypcję, lajka. Mi to pomoże <laughs> wbić więcej subskrypcji. A teraz mamy skład z żonglerkami. Kolejny towar. Skład kieruje się na Katowice. Ale widzę, chyba ten skład jedzie do Bierawy, tak się wydaje. Bo pisze na wagonach stacja Bierawa. Nie wiem, o co chodzi, ale nawet nie wiem, gdzie to jest. <laughs> Ale nie, nie jedzie do Bierawy, bo na przykład na wagonach jest stacja Idzikowice na przykład czasami, więc to był błąd. <laughs> Wjeżdża skład do Oświęcimia, Elf pierwszy prowadzi ten skład. Albo nie, to jest S trzy Gibki Cug do Krakowa jednak. <laughs> Pomyliłem, jednak pomyliłem się, widzowie. A nasz pociąg jest za dwanaście minut. Liczę, że jakiś przelot jeszcze nagram i jedziemy na Katowice, Szopienice Południowe. I mamy przelot Gagarina z jedną... Czekaj, jak to się nazywa? Nie pamiętam, ale Gagarin <laughs> no, z jednym wagonem. Przelot mamy Gagarina. Kraj Polska!
I mamy przelot samej lokomotywy E P zero siedem. To jest zaskoczenie akurat, że jako luzak jedzie tutaj siódemeczka. A już myślałem, że siódemki nie zobaczycie dzisiaj. dziesięć pięćdziesiąt osiem. O, ho, ho, widzowie. Ale zaskoczenie, fajny dzień. <laughs> I wjeżdża nasz Akatus, widzowie, jedziemy nim na Szopienicę, więc widzowie, zapraszam was na kolejny film, który pojawi się właśnie z stacji Katowice, Szopienice Południowe. Idę szybko podładować telefon, bo ja cały czas cisnę na powerbanku, czternaście procent mam i nie ładuję ten powerbank, tylko wytrzymuję tą baterię, więc szybko się ogrzeję i zaraz nagrywam wam drugi film, widzowie, z Szopienic, więc możecie zostawić subskrypcję, lajka, widzowie. I no za poświęcenie, bo całe czerwone ręce mam. O, ja zimno jest, no. Nigdy tak chyba na dworcu się nie męczyłem zimnem jak dzisiaj, ale jeszcze mnie czeka, <laughs> widzowie. Więc możecie zostawić subskrypcję i lajka. Widzimy się w następnych filmach. Cześć, a tu dla was wjeżdża Akatus.